Ja, Antek, i w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać karnet. Jeden star drop tak na szczęście. I od razu mityczny.
Legendary.
O! I pierwszy legendarny. No i proszę. Jest! Trzy legendarne na jednym. Dobra, więc jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, czy lubicie grać kiełem. Ale na koniec można jeszcze Stardropa otworzyć i może się poszczęści. Gdzie jest legendarny Stardrop, kredyty, monety, gemy, stardropy, trochę punktów mocy. Więc ja nie przedłużam i zaczynajmy. Dobra, najpierw sobie poodbieramy wszystko oprócz stardropów. Albo nie. Jeden stardrop tak na szczęście. I od razu mityczny. Mi tam pasuje. Zawsze coś. I już mam 7000 chyba. I od razu po wyjściu kredyty. Gemy. Koniec, gemy. Koniec. Kredyty. Dobra, rzadki.
Super rare. Epic. Rare. Super rare.
Wolniej.
Rare.
Dobra. Jak po dwóch klikach będzie rzadki, to ja po prostu robię szybciej.
Super rare.
Albo na początku dwa szybkie.
Legendary.
O! I pierwszy legendarny. No i fajnie!
Okay, challenge accepted.
To kiedyś był jeden z moich wymarzonych skinów do kieła, bo ja samego kieła bardzo lubię. Epicki? Może znowu legenda? Nie ma. W sumie tak dobrze by nie, tak dobrze nie może być.
Rare.
Rzadki. Proszę.
Legendary.
Jest! Trzy legendarne na jednym odcinku. Hiperdoładowanie. Ale nie no, muszę przyznać, że było fajnie. Może jeszcze cztery?
Super rare.
Rzadki, bardzo. Trzy.
Rare.
Rzadki. Może mityk? Nie ma. No tak fajnie być nie może. Ostatnia szansa na cztery legendarne w tym odcinku, ale nie może być tak fajnie. Okej. Dobra. Jeden skinek, dwa hiper.
Sneaky time.
Oh, did I smell tuna?
Możemy w sumie kieła ulepszyć. Niech mamy skina. To ja nawet bardzo chętnie.
Fear the fang.
Kurde, to już mnie nie stać. Ile mi brakuje? Mało.
All right, you'll get a kick out of this.
Don't mess with Jess.
No to sobie zagramy Jessie jedną rundkę.
Constructive.
I na kiełu będę miał hiperdoładowanie. Z bardzo ładnym skinkiem. W sumie zwykle, gdy otwieram sobie karnet, to sobie kupuję hiperdoładowanie albo ulepszam postać na hiperdoładowanie.
Oh, no you didn't.
Ostatnio to było z Mortisem. Dobrze, że hiperdoładowanie kupować nie muszę, bo na to by mnie już nie było stać.
Sorry.
No Max!
Time to get constructive. Oh, no you didn't.
Dobra, wygraliśmy. Szybka, krótka rundka to była. I teraz już można grać na poważnie tym kiełem.
Where will I put my friend?
Od początku ja uwielbiałem grać kiełem. To od lat jest moja ulubiona postać.
Okay, challenge accepted.
Dobra. Mamy to. Nie stać.
All right, you'll get a kick out of this.
Dobra.
Pop and chop.
W ogóle sam w sobie kieł mówi hypercharge, choć gdy on był wypuszczany, to jeszcze hiperdoładowań nie było. Tak w sumie fajnie jest. Dobra.
Woo! Pop and chop. You're is back! You're so corny.
W sumie tak sobie teraz myślę, to ja dopiero teraz sobie zdaję z tego sprawę, że kurde, no tak, to ja nie mam tego Star Powera.
My foot, your face.
Tego mega fajnego.
All right, impressive. You're so corny.
Więc ulta się bardzo opłaca używać na kilkaosobowe grupki. O! Kurde. I Frank oczywiście nie może się ruszać.
Woo! Pop and chop.
Na początku myślałem, że ja nawet hiperdoładowania nie naładuję.
All right, impressive.
Dobra! Gdybym zginął, to akurat była jedna z gorszych rzeczy, jakie zrobiłem.
All right, impressive.
O ty!
You better believe it.
Ten co się nawet nie spodziewał. Dobra. Wygraliśmy. Sobie zagramy jeszcze jedną ostatnią rundkę. Jak się gra tak dobrze.
Pop and chop!
O Jezus. <clears throat>
Okay, challenge accepted.
No niestety, nie udało się to, co chciałem. Udało się. Tego się nie spodziewałem.
Wanna fight the Fang?
Dobra. Dobra, więc jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, czy lubicie grać kiełem i na którym poziomie go macie. Papa. Ale na koniec można jeszcze Stardropa otworzyć i może się poszczęści. O, epic.